Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy vlogmas dzień 15. Kochani, ja właściwie przyszłam się teraz z Wami przywitać i otworzyć kalendarze adwentowe, ponieważ zaraz jadę po moją mamę i jedziemy do sklepu, bo właściwie tak wpadłam w ostatniej chwili na pomysł, że mogłybyśmy się wybrać razem. Ja planowałam odebrać sobie bluzę, którą zamówiłam w zeszłym tygodniu z Reserved, którą Wam pokazywałam, i później jechać jeszcze do Galerii Katowickiej, ale doszłam do wniosku, że w sumie już jest dość późno, bo jest za 15 siódma i może po prostu nie będę miała czasu, żeby jechać do galerii, więc zaproponowałam mamie, czy ona też by nie chciała się ze mną wybrać, bo wiem, że tam jakieś zakupy też chciała zrobić, zobaczyć buty zimowe. Więc w sumie doszłam do wniosku, że czemu nie zacząć teraz nagrywać, a później zrobić sobie przebitki właśnie ze sklepu. Tutaj mogą być takie <laughs> różne światła, ponieważ mam włączony telewizor, bo w tle jak się malowałam, leciał mi program Zapraszam do stołu, tylko ta edycja brytyjska, która jest właśnie na BBC Lifestyle, i muszę Wam się w ogóle troszeczkę nie tyle co pożalić, jak po prostu tak się podzielić takimi swoimi spostrzeżeniami. Nie wiem, jeżeli oglądaliście moje vlogmasy w zeszłym roku. Jakiś paproszek. No, w każdym razie, jeżeli oglądaliście vlogmasy w zeszłym roku, albo w ogóle oglądaliście moje reading vlogi, to na pewno zauważyliście, że dość często oglądam albo gdzieś tam się przewija Epic Drama. Bardzo lubię ten program, bo tam lecą różne takie seriale kostiumowe, czy to kryminały i dla mnie to jest najlepszy rodzaj kryminałów właśnie takich telewizyjnych. Też są właśnie ekranizacje powieści Agaty Christie i tak dalej, i tak dalej. Są fajne seriale, fajne filmy. Bardzo lubię też te zagadki kryminalne Panny Fisher, czy detektywa Murdocka. Ogólnie bardzo lubiłam cały zestaw, wszystko co leciało po kolei i kojarzę, że w zeszłym roku przed świętami jak sprzątałam, ogarniałam, to cały dzień mogłam mieć włączony tamten program i tam gdzieś w tle sobie to wszystko leciało, ja oglądałam. Ale powiem Wam, że chyba jakoś od 2 albo 3 miesięcy oni wykupili chyba prawa do pokazywania, do transmisji właśnie agentów NCIS. I to mi się kompletnie jakby kłóci z całą ideą Epic Drama, bo tam zawsze były te wszystkie programy takie właśnie historyczno-kostiumowe, a agenci NCIS w ogóle są tam od czapy. I najgorsze jest to, że oni tam lecą non-stop. Absolutnie mnie ten program nie interesuje, to znaczy może kogoś innego interesuje, to znaczy jakby tutaj wiecie, może sobie to lecieć. Ale jakoś w ogóle już tam nie zaglądam i nie mam ochoty oglądać właśnie tego programu, a szkoda, bo to był jeden z moich ulubionych programów. Ale odkryłam ponowną swoją miłość do właśnie programu BBC Lifestyle. Ja rzadko kiedy w ogóle włączam telewizor i tak puszczam jakieś tam stacje telewizyjne, ale jak już tak coś leci, to żeby był to taki totalny odmóżdżacz. <laughs> Niekiedy jak tam sobie przewijam, to wiadomo, że trafię na jakiś film, który normalnie bym nie zobaczyła, a jak leci w telewizji, to tak już leci i ja sobie usiądę wtedy i oglądam. Bardzo lubię takie momenty też, za to w ogóle lubię telewizję i tak po prostu z niej korzystam. Ale BBC Lifestyle bardzo lubię za programy telewizyjne, które na przykład są prowadzone w taki sposób jak Bake Off ale ciacho, to była polska wersja, a jest też właśnie wersja brytyjska i ja najpierw ten program znałam z BBC, zanim przyszedł on do Polski. I za co lubię te programy, bo są też właśnie wersje modowe z ceramiką, one są wszystkie prowadzone w takiej samej konwencji, że tam uczestnicy oczywiście rywalizują, ale jeżeli mają jakikolwiek problem, to pomagają sobie nawzajem. Może to jest wyreżyserowane, ale gdzieś tam łudzę się, że po prostu oni nie każą im rywalizować tak jak w MasterChefach czy gdzieś tam, tylko po prostu bardziej ze sobą współpracować. I ostatnio z Adamem oglądaliśmy przed wyjściem właśnie taki program, który był związany tam z ceramiką, gdzie oni z gliny lepili jakieś garnki, jakieś lampiony robili i właśnie jednej osobie upadła jakaś tam waza i się potłukła i potem wszyscy rzucili swoje rzeczy i poszli pomagać tamtej i nieważny był dla nich czas w ogóle, tylko właśnie, żeby pomóc jak najwięcej tej drugiej osobie. I to było dla mnie takie urocze, bo ja wtedy czuję się jakoś tak lepiej, jak oni nie są, wiecie, przeciwko sobie, tylko są razem i <laughs> ja tak jak mówię, może to jest złudne i może ja po prostu mam jakieś takie dziwne jeszcze patrzenie na to, że wierzę w to, co mi się podaje, <laughs> ale po prostu jakoś się lepiej czuję, kiedy oglądam tego typu programy niż taką silną rywalizację, że ja tutaj muszę być najlepszy i ja tu jestem najważniejszy, ja na pierwszym miejscu. Nie. Także tak teraz patrzę, że są też programy takie podróżnicze, dlatego ponowiła się moja miłość właśnie do BBC Lifestyle i oczywiście przez cały czas też oglądam wszystkie takie historyczne, więc to z takich przemyśleń przed w ogóle otwieraniem kalendarza adwentowych. <laughs> Ale no, słuchajcie, właśnie odpaliłam i chciałam opuścić sobie Epic Dramę, jak się malowałam. A tutaj agenci NCIS. Ja mówię, o nie, o nie, tego nie chcę oglądać. I w ogóle pomalowałam sobie dzisiaj rzęsy tym tuszem, który miałam wczoraj w kalendarzu. Nie wiem, o, okulary mi się odbiły. <laughs> Nie wiem, czy widzicie. Ja nie mam grubych rzęs, nie mam też długich i zazwyczaj korzystam z takiego tuszu do rzęs, z takiej maskary, która ma taką szczoteczkę czeszącą, że tak powiem. To znaczy ona rozdziela <laughs> włoski i wydają się one po prostu jakby dłuższe, a ta tak troszeczkę wydaje mi się, że nie, że skleja. W ogóle ta szczoteczka była bardzo miękka i to było bardzo przyjemne. Ale czy ja wiem? Tutaj są jakby dwie warstwy położone. Nie jest źle. Całkiem okej.
Więc tylko chciałam Wam pokazać efekt, bo wczoraj Wam obiecałam. W ogóle mam wrażenie, że wczorajszy vlogmas był taki bardzo spokojny, bo tam właściwie tylko piekłam bułki. Chwilkę z Wami porozmawiałam, ale nie miałam już przestrzeni, a chciałam też jakby dodać materiał, który miałam. Także mam nadzieję, że przynajmniej <laughs> miło spędzicie ze mną czas. Ale dobrze, już teraz bez żadnych obaw, bez przedłużania, bo muszę jechać do mojej mamy. Zacznijmy od kalendarza i może zacznijmy od LUMENE. Dzisiaj mamy numer 15, mamy spore okienko, więc już jestem ciekawa, co tam w środku znajdziemy. Tutaj jest okienko 15 i widzę jakiś żel malutki. Ok, tutaj widzę, że to jest żel do oczu. Nie mam tutaj telefonu chyba. O. Nawet zobaczcie, jak paznokcie mi pasują do tego opakowania, do tej tubki. Lachde, LUMENE Lachde, czyli z tej serii Lachde. Nawilżający żel do oczu, ale nic więcej tutaj. Ok, widzę, że zaaplikować małą ilość tego produktu na oczy, tutaj na całą przestrzeń. Area after cleansing, czyli po oczyszczeniu, po zmyciu makijażu nanieść tak właśnie tutaj wokół oczu taki żel i ma pewnie jakieś działanie, ale nie wzięłam telefonu, więc później Wam najwyżej przeczytam. Także to jeżeli chodzi o kalendarz LUMENE. Przejdę teraz do kalendarza od mojej mamy, nie patrzę na karteczkę, nie wiem co jest ten. Tak po dotyku jest dość spory, więc myślę, że tutaj będzie Michałek. Nie, Mars! <laughs> A wczoraj mówiłam Mars i nie trafiłam, także mamy Marsa i patrzę, jakie mamy zadanie. Zrób 10 przysiadów. Właśnie zaczęłam się zastanawiać, czy przysiady to jest tak. Dobra, już się przestraszyłam, że muszę zrobić pompki. Nie wiem, dlaczego pomyliły mi się pompki z przysiadami. Dobrze, także robię 10 przysiadów, żeby mieć już zadanie odhaczone. Uwaga, uwaga. Czy ja mam robić takie pełne przysiady, wiecie, że z rękoma wyciągniętymi i tak? Czy mogę robić takie, jak zazwyczaj na siłowni robiłam, żeby raz, to teraz może bokiem. Tak, żeby w jednej linii. Dobrze. 10 przysiadów, bo dzisiaj jest 15 dzień. <laughs> Dobra, szybkie zadanie wykonane. <laughs> Dobrze, że nie było pompek. Ja nie potrafię zrobić pompek, serio, nawet tych takich damskich. Ja zawsze miałam bardzo słabe ręce, ale jak niekiedy ćwiczę <laughs> w domu i na przykład jest, no to teraz robimy pompki, można tutaj na kolana, wiecie, zgiąć i właśnie wykonywać ćwiczenie, to po prostu ja mówię nie, to nie dla mnie.
<laughs> Więc <laughs> może kiedyś, jak wyrobię sobie siłę w ramionach, to może mi się uda. Dobrze, biorę Anię i Świętego Mikołaja. Mam jeszcze czas. Tutaj jest 9, 12. Jejku, już coraz więcej stron do odwrócenia. Wow, poznajemy, słuchajcie, dom Świętego Mikołaja. Zobaczcie, zobaczcie, gdzie się produkuje wszystkie nasze zabawki. Bardzo lubię takie rysunki z detalami. I już sobie wyobrażam, jakbym była małą Agnieszką i tak przed snem tutaj spoglądała na wszystkie domki, żabki, misie, sprawdzała, jaką minę ma każdy z krasnali, z krzatów. <laughs> Ale super, dobra. Czytam, uwaga, myślałam, że mruga bateria. 15 grudnia, Dom Świętego Mikołaja. Zazwyczaj to elfy. Czy ja powiedziałam skrzaty? Chodziło mi o elfy. Okej. <laughs> Zazwyczaj to elfy robią prezenty, ale prezent dla Ani Święty Mikołaj woli przygotować sam. Wiele dzieci chciałoby dostać na święta piłkę. Znajdziesz wszystkie piłki? Okej, liczymy do 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uff! Ej, to było stresujące. Tak w pewnej chwili, słuchajcie, policzyłam wszystkie te piłki, które były tutaj i nagle mówię, ej, no ja już nie mam miejsca, gdzie mogłyby się znaleźć piłki. Ja mówię, to są bombki, to nie są piłki. Potem sobie przypomniałam, że jeszcze jest zjeżdżalnia i jak już doszłam do zjeżdżalni, to odkryłam, że jeszcze tutaj jest piłka, więc mamy 15 piłek. Tak, jeszcze sprawdzę, słuchajcie, na pewności. Mamy raz, dwa, może tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak. Zgadza się. Ej! 16? Ej, ja muszę wam to pokazać, musimy to jeszcze raz policzyć. <laughs> Dobra, kochani, liczymy wspólnie, bo ja się nigdy nie doliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ej, nie, dobra, 15, czyli jakąś musiałam policzyć dwa razy. A już się tutaj łudziłam. Czyli musiałam albo tą policzyć dwa razy, albo tą musiałam policzyć dwa razy. No nic, dobrze. Zagadka rozwiązana. Odkładam książkę, odkładam statyw, bo nie będzie mi potrzebny. I słuchajcie, zbieram się do sklepu. Nie wiem, co tą ręką chciałam zrobić, w każdym razie gestykuluję. <laughs> Pamiętacie, jak chciałam zrobić taką bombkę? Można ją kupić w Pepco jak coś. Cześć, kochani. Jest już godzina 20, no prawie 22. Ja przed chwilą wróciłam do domu, jeszcze chwilę rozmawiałam z moją mamą, bo tam właśnie dała mi ubranka dla Askana i okazuje się, że jedno ubranko jest dobre, więc mamy sukces, bo naprawdę bałyśmy się, że nie trafimy z żadnym, a mama powiedziała, że to ubranko z Mikołajem spoko, ale bez szału. Jeżeli chodzi o to, jak leży na Askanie, ale to drugie ubranko rewelacja i ono jest najbardziej uniwersalne, więc bardzo cieszę się, że chociaż z jednym trafiłam. Słuchajcie, byłyśmy z mamą na zakupach, ja prawdopodobnie Wam wspominałam, <clears throat> że <coughs> przepraszam, wspominałam Wam, że jadę z moją mamą, bo ona chciała sobie tam zobaczyć buty zimowe. I tak się złożyło, że mama butów zimowych nie kupiła, a ja kupiłam. I na przebitce nagrałam. W sumie powiem tak, już tłumaczę, dlaczego je wzięłam. Po pierwsze dlatego, że była promocja i zamiast 250 były za 124,98, więc doszłam do wniosku, że czemu nie? Ja mam buty zimowe, takie trekkingi. Fakt, że te moje buty już mają 7 lat. <laughs> Nic im nie ma, są dobre, więc ja tutaj nie myślę o zmianie. Ale chciałam sobie kupić jeszcze takie bardziej trapery, wiecie, takie karmelowe i rozważałam zakup Timberlandów. Ale kwota za Timberlandy, no tak mnie troszeczkę serduszko bolało i tak się zastanawiałam i mówię, no dobrze, może raz wydam i będę miała, wiecie, z głowy na ho, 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 tak jak w przypadku na przykład tych trekkingów, ale potem doszłam do wniosku, że może nie teraz, teraz jeszcze mam inne wydatki, więc na razie się wstrzymam, a też aż tak dużo nie wychodzę z mieszkania, bo pracuję zdalnie, więc nie muszę dojeżdżać do pracy, inaczej wiecie, jak codziennie człowiek wychodzi, idzie na przystanek, nie wiem, czy tam, no w ogóle po prostu używa tych butów, więc pomyślałam sobie, dobra, nie, na razie nie, nie jest to taka, wiecie, pierwsza potrzeba, że tak powiem. No i właśnie jak weszłam z mamą, to tak szukałam z nią butów, żeby jej właśnie jakieś tam doradzić. I te mi wpadły w oko, mówię, wow, fajne są, nie są złe, mówię, ładny kształt mają, kolor, przymierzymy. Był mój rozmiar, patrzę, że nie mają tej naklejki, że jest promocja. Podchodzę do kasy i pani mówi, nie zdążyłyśmy przykleić obniżonej ceny, ale one kosztują 120 tam właśnie 5. Ja mówię, dobra, okej, to biorę, bo naprawdę świetnie leżały mi na stopie. Także win-win.
<laughs> To jeżeli chodzi o buty, których nie planowałam. Zaraz im znajdziemy jakieś miejsce w szafie. Co tutaj? Słuchajcie, mamy sukces. Udało mi się kupić Adamowi prezent. I z jednej strony bym Wam pokazała, to nic takiego, tylko po prostu wiem, że lubi konkretnie taką rzecz. Jeszcze jedną drobnostkę mu dokupię i już wiem jaką. Ale Adam nie ogląda moich vlogmasów, chociaż niekiedy mu się tak zdarzy, wiecie, jak wejdę do salonu i widzę, że ogląda i tak przewija szybko mój film. I boję się, że jak teraz bym to pokazała właśnie w tym fragmencie, to on by zobaczył i nie miałby niespodzianki. Więc pozwolicie, że może przed pakowaniem prezentów pokażę Wam, co komu kupiłam i to pokażę wtedy w tym ostatnim vlogmasie już świątecznym. Co tutaj? Tutaj też jest prezencik, więc też nie pokazuję. Tutaj kupiłam dwie mąki, bo wczoraj zużyłam mąkę do bułek, <laughs> które w ogóle to jest hicior. Te bułki wyszły tak smaczne nawet następnego dnia. Ja się bałam, że to będą takie kamienie następnego dnia, ale pyszniutkie. Pyszniutkie. Jadłam dzisiaj śniadanie, później drugie śniadanie i bardzo mi smakują. Adam też dostał bułę do pracy i rano zjadł śniadanie i powiedział, że też mu smakuje, więc kupiłam drożdże, mąkę i kupiłam, słuchajcie, bułki, bo nie chce mi się już dzisiaj tych robić, tych wrocławskich, ale to tak, wiecie, na takiej zasadzie, że tamte może zrobię na weekend. I słuchajcie, jak byłam w Biedronce, to wpadło mi w oko prześcieradło. Już wam pokazuję. Takie bardziej świąteczne. Będę przebierała w tym nadchodzącym tygodniu pościel na granatowo-białą i stwierdziłam, że wypiorę też to prześcieradło i ubiorę łóżko. I wzięłam troszeczkę większy rozmiar, bo wzięłam 2 na 2, a nasze łóżko ma 1,80 m chyba na 2? Albo 1,60 m, nie, chyba 1,80 m na 2. Tak coś kojarzę. Chociaż może 1,60 m. Powiem Wam, że już nie pamiętam. <laughs> Może być trochę za duże. No nic, trudno. Wtedy będę podwijała pot i też lepiej, żeby było większe, niż miałoby być za małe, prawda? W każdym razie, dlaczego też wzięłam większe? Bo 4 miesiące temu chyba, jakoś we wrześniu, tak myślę, że we wrześniu kupiłam prześcieradło, taki przepiękny, błękitny kolor i jarałam się, mówię, super, będą pasowały mi moje takie miodowe poduchy i będzie wszystko takie super. Okazało się, że tak, znaczy miałam wrażenie, że wzięłam dobre prześcieradło, dobry rozmiar, a później chcę ubrać i okazuje się, że jest do połowy łóżka i wyrzuciłam już, wiecie, tą, jak się nazywa, tą etykietę, żeby sprawdzić rozmiar. Nie miałam żadnej metki w środku i no nie mierzyłam już, ale w każdym razie no prześcieradło leży, no bo nie mam takiego łóżka. Ewentualnie tutaj myślę, żeby było w sam raz na tą kanapę w salonie. Tutaj by się zmieściło to prześcieradło, więc jak kiedyś ktoś przyjdzie spać, no to będzie jak znalazł, ale szkoda, że ja nie mogę tego prześcieradła użyć do naszego łóżka w sypialni.
Więc teraz stwierdziłam, że 2 na 2 to jest akurat takie łóżko, którego na pewno nie mamy, <laughs> więc się powinno zmieścić. A nawet gdyby się troszeczkę skurczyło w praniu, w co wątpię, no to tutaj nie ma jakiegoś tam większego ryzyka. I odebrałam sobie paczkę z Reserved, więc teraz otworzymy i sprawdzimy, jak ta bluza wygląda. Jak tutaj będę teraz to otwierała i wyciągała, to chciałam Wam powiedzieć, że miałam tak w planach, że dzisiaj może odpuszczę i będę mniej nagrywała. Jutrzejszy vlogmas nie pojawi się jutro, to znaczy jutro nie pojawi się vlogmas, tylko pojawi się w sobotę i będzie to vlogmas z czwartku i piątku. Ale teraz czytam w ogóle Wasze komentarze pod wczorajszym filmem, do którego byłam tak, ojej, to jest taki typowo domowy film, wiecie, praktycznie tylko tam chwilkę z Wami rozmawiam i tyle. I może to nie będzie nic takiego, co Wam się spodoba. A Wy piszecie mi takie miłe wiadomości i w ogóle, że ja mówię, nie, dobra, ja dzisiaj ten film zmontuję i albo będzie później i po pracy jutro dokończę, tak jak dzisiaj, albo cokolwiek. W każdym razie zmontuję dzisiaj tego vlogmasa i udostępnię. Nawet jeżeli film miałby być krótszy, to udostępnię. Dobrze, kochani, to jest ta bluza. Ja jestem ciekawa, czy ona będzie mi dobra. Powinna mi być dobra. Zaraz ją przymierzymy, ale ma taki piękny kolor. O matko! Santa Squad, jej! <laughs> Dobra, uwaga, robię teraz striptease dla ubogich. <laughs> A, i przypomnieliście mi <laughs> to powiedzenie pół godzinki dla słoninki. Tak, to było to, nie 5 minut, coś tam, coś tam, tylko pół godzinki dla słoninki. <laughs> Chodziło oczywiście o drzemkę. Uwaga, chwila prawdy. Czy bluza nie będzie mi za obcisła? Nie! Jest luźna. O, jest idealna. Ja cię kręcę. Czad. Ja już wiem, co ja teraz będę nosiła aż do świąt. Ja już teraz tego nie ściągnę. To jest jakby idealne. <gasps> No przecież fajne jest. Zobaczcie, jaka długa. Ja już tej, wiecie, czarne myśli, że będzie mi opięta, że będzie mi za mała, <laughs> że tutaj jakaś restrykcyjna dieta, żeby bluza dobrze leżała. Oczywiście żartuję, ale jest dobra. Aż choinka zaświeciła. Ha, ha. <laughs> Ale się cieszę i ma... Jej! <laughs> Ej, dobra, to jest taka radość, że ja nie mogę. Ja zaraz wyślę do mojej mamy zdjęcie. Już wysyłam. A mama mi wysłała jakieś zdjęcie.
Taki. Wygląda w niej jak parówka.
<laughs> <laughs> Moja mama ubrała Askana w taki kubraczek, to znaczy kubraczek, z taką kurtkę, która się mocniej tak zapina. I Askan naprawdę wygląda jak taki hot dog, taka parówka. I stoi taki i nie za bardzo wie, co się dzieje. <laughs> Dobrze, kochani. Także jeżeli chodzi o zakupy, to to wszystko. I teraz tak jeszcze, wybaczcie, ja się po prostu strasznie jaram tą bluzą. I teraz jeszcze jak tak patrzę na tą bluzę, której kolor jest po prostu przepiękny. I widzę takie granatowe dżinsy do tego i te nowe buty i... Santa baby, ta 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 ta. <laughs> Dobra. <laughs> Także kochani, jeżeli chodzi o zakupy, to to wszystko. Aż tyle. <laughs> Jeszcze muszę zrobić listę, komu co muszę kupić. Mojej mamie muszę dokupić na pewno jeszcze jedną, może dwie rzeczy. No i kilku osobom jeszcze coś tam musiałabym zamówić i najlepiej, gdybym to zrobiła dzisiaj, jutro i ostateczny termin to jest sobota, bo później zostanie mi tylko i wyłącznie sklep stacjonarny, żeby od ręki coś kupić. A nie chciałabym sobie też tego zostawiać na ostatnią chwilę, wolałabym mieć już gotowe, wiecie, pozamykane wszystkie sprawy prezentowe, zwłaszcza że zbliżają nam się święta, w następnym tygodniu już jest Boże Narodzenie. A ja jak obiecałam sobie, że posprzątam kuchnię, tak jeszcze się za to nie zabrałam i zawsze już w tym momencie miałam całe mieszkanie wysprzątane, ale trochę jest szalony ten grudzień, muszę przyznać. Myślałam, że nie będzie aż tak bardzo. I wiem, że piszecie, żebym to kompletnie olała, nie przejmowała się i tak, ja się nie przejmuję, po prostu ja się lepiej czuję, jak mam posprzątane. I ja o tym mówię, bo jakoś tak staram się, wiecie, wyrzucić to z siebie. Ja sobie teraz odpalę audiobooka, bo wczoraj nie słuchałam żadnego i troszeczkę tęsknię za tym, żeby słuchać jakiejś historii i jestem cały czas w trakcie słuchania Bagna, ale to jak wy mi wspominaliście i tak jak mówiła Basia i Asia podczas klubu książki, Bagno to jest piąta część, wiem. Nie musimy tego już bardziej rozwijać. I znalazłam na Legimi poprzednie audiobooki właśnie z komisarzem Brudnym. Już wam powiem, jaki to jest tytuł. To jest Bagno, a bo tak jest, komisarz Brudny Piętno, komisarz Brudny Zaraza, komisarz Brudny Sfora, komisarz Brudny Cherub i komisarz Brudny Bagno. Więc pierwsza część to jest Piętno, ja już tutaj mam pobrane. I rzeczywiście wszystkie te okładki są do siebie podobne i ja kojarzyłam te okładki, zwłaszcza Sforę, ale jakoś nie połączyłam tego z tym bagnem i jak tylko Goodreads mi zaproponował, to miałam takie hej, hej, fajna książka, posłuchajmy. <laughs> Ojejku, co ja bym bez was zrobiła? <laughs> No, także tutaj jest Piętno.
Odpalam sobie audiobooka, mam słuchawki na kabelku i te bezprzewodowe są tutaj. Okej, no, także działamy. Działamy, robimy obiad i co ja będę szykowała na obiad? A, już wiem. Stroganoff wegetariański z pieczarkami, bo wszystko powinnam mieć, mam nadzieję. Chcę tylko powiedzieć, że Adam ostatnio kupił sobie bluzę i to jest po prostu hicior, więc... Adam niczym prawdziwy model. <laughs> No przecież to jest hicior. Pięknie, pięknie. <laughs> Dobrze, kochani, ja prawie skończyłam montować tego vlogmasa, więc jutro już po pracy zmontuję to zakończenie. <laughs> Idę się umyć i będę szła spać. Myślałam, że o wiele krótszy wyjdzie ten film, ale jak zawsze się rozgadałam i wyjdzie taki normalny, pełnoprawny vlogmas. Zobaczymy, jak jutro się potoczy, ale jeżeli w jednym dniu nie pojawiłby się film, to pamiętajcie, że pojawi się po prostu następnego dnia i będzie połączeniem z dwóch. Już Was tutaj tak informuję na zapas. <laughs> Na pewno jeszcze też dam znać na Instagramie albo na Instastory i tutaj w zakładce z społeczności. W każdym razie, kochani, zbieram się i jak codziennie chciałam Wam z całego serducha podziękować za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak ja. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!